Narcyz, czyli osoba bardzo silnie skupiona na sobie i swojej ważności, potrafi czasami być bardzo widoczny, a czasami potrafi być manipulacyjnie podły, podstępny i ukryty. Czasami ciężko odróżnić manipulację narcyza od zwykłej pewności siebie. Jak rozpoznać manipulację narcyza? Zebrałem dziesięć toksycznych zdań, które usłyszane od jednej osoby powinny być dla ciebie potężnym ostrzeżeniem, że masz przed sobą toksycznego narcyza. Lecimy. Nie będzie jednak narcystyczną manipulacją zdradzenie ci, że jestem bardzo dumny z mojego kursu i książki Pożegnaj prokrastynację, w których zawarłem ogrom wiedzy, jak poradzić sobie z odwlekaniem. Link do atrakcyjnej i ograniczonej czasowo oferty znajduje się w opisie. Pierwsze zdanie. Bardzo mi przykro, że tak to odbierasz. Bardzo ważne na wstępie jest zaznaczenie, że narcyzm wpada w tak zwaną ciemną triadę. Trzy socjopatyczne cechy, które często idą sobą w parze. Będzie to narcyzm, psychopatia i makiawelizm. Problem z narcyzami jest taki, że każdy psychopata będzie narcyzem, ale nie każdy narcyz jest psychopatą. Jeszcze raz to powtórzę. Każdy psychopata będzie narcyzem, ale nie każdy narcyz jest psychopatą. To znaczy, że to wielkie rozdmuchane ego, które łatwo zranić, które będzie chronione jak niepodległość i nie zawsze będzie oznaczało, że ktoś ma ochotę nas skrzywdzić czy wmanipulować w swoją toksyczną gierkę. Natomiast nadal musimy uważać i zdanie w stylu przykro mi, że tak to odbierasz i pokrewne jest mocnym sygnałem alarmowym. Typowy scenariusz dla takiego zdania idzie tak. Ktoś intencjonalnie lub nie zawstydził cię na porannym zebraniu w pracy. Powiedzmy, że opowiedział nieprzyzwoitą historię, której inni pracownicy nie powinni znać. Wszyscy oprócz ciebie się pośmiali. Po spotkaniu zwracasz uwagę koledze, że no słuchaj, nie powinieneś tego mówić, jest mi teraz głupio przed wszystkimi. To była prywatna sprawa, którą wywlokłeś w formie dowcipu. Nie fajnie. Wówczas w odpowiedzi słyszysz takie zatroskane i wypowiedziane, że no, no przykro mi, że tak to odebrałeś. Ale chodź, wracajmy do pracy. To takie przepraszam, ale nie przepraszam. Taka strategia, że zostałem przyłapany i ktoś próbuje mnie pociągnąć do odpowiedzialności za ten głupi, niewłaściwy dowcip nie na miejscu, więc wymigam się tym, że jest mi przykro, że masz takie emocje. Nie, że przepraszam, że to powiedziałem. Nie ma na następny dzień przeprosin w towarzystwie, że to było niefajne, nie chcesz być tak odbierany jako osoba, która żartuje sobie z delikatnych spraw innych osób. Nic z tych rzeczy. Najtańszym kosztem, bez przyznawania się do błędu, spychasz problem, to znaczy narcyz spycha problem, w zasadzie nie pozwalając się mu do niego przykleić. Tak naprawdę narcyz mówi, przykro mi, że tak to odebrałeś, ale będę tak mówił, kiedy tylko chcę i nie mam zamiaru się z tego tłumaczyć. Drugie zdanie, a w zasadzie fraza. Przesadzasz. Narcyzm to znacznie obniżona empatia, pewna nieumiejętność wczucia się w sytuację innych, a to bardzo często prowadzi do negowania odczuć innych osób i oceniania rzeczywistości przez swój pryzmat. To znaczy, że narcyzm sam dla siebie będzie punktem odniesienia dla wrażliwości społecznej. Jeśli jego dowcip jest nieśmieszny, to znaczy, że to ty masz złe poczucie humoru. Jeśli jego dowcip jest obraźliwy, to znaczy, że to ty masz problem z wrażliwością.
Jeśli problem, który narcyz wywołał, powoduje dużo zamieszania, to znaczy, że to ty nie panujesz nad swoimi emocjami, a nie, że problem jest po prostu wielki. Widzisz wzorzec postępowania? To całkowite unikanie odpowiedzialności za głupie i szkodliwe rzeczy, które zrobił, i przerzucanie winy na osobę poszkodowaną w całej tej sytuacji. To też początek wmawiania drugiej osobie, że nie powinna czuć tego, co czuje, a to, co czuje, to jest niewłaściwa reakcja na daną sytuację. Stąd przesadzasz. Określa się to gaslight i rozwijam to dalej w kolejnych propozycjach tego, co narcyz powie. Natomiast regularne powtarzanie, że ktoś przesadza, to sygnał ostrzegawczy. Trzecie zdanie. Zachowujesz się jak wariat czy wariatka. Kolejny etap wmawiania innym osobom, że problem, który narcyz stworzył, jest problemem jedynie w głowie osób poszkodowanych. To jest wyższy wymiar toksycznych relacji. To już pełnoprawny gaslighting, który prowadzi do tego, żeby zamiast skupić się na esencji zaistniałego problemu, próbować go rozwiązać, narcyz prowadzi do przesunięcia rdzenia problemu z faktycznego miejsca na ofiarę. Takie teksty w stylu przesadzasz, a potem nazywanie drugiej osoby wariatem mogą faktycznie spowodować, że ofiara będzie wątpiła, czy to na pewno jest wina narcyza, czy może jednak mocno przesadzam. To odsuwanie winy i odpowiedzialności za problem. Problem jest, ale tylko dlatego, że ty go tak postrzegasz. Tak mówi narcyz. To bardzo podła taktyka obronna, niezwykle toksyczna w związkach. Warto zaznaczyć, że również jest to tragiczna strategia wychowawcza, gdyż wielu rodziców ma tendencję do traktowania swoich dzieci jak przewrażliwionych histeryków, którzy potykają się o każdą jedną drobnostkę z punktu widzenia rodzica. Tak naprawdę to taki model zupełnego braku wsparcia od strony rodzica i wmawianie dziecku, że emocje, które teraz czuje, to nie są emocje, jakie powinien czuć w danej sytuacji, no i zachowuje się jak wariat czy wariatka. Czwarte zdanie. Nie wszystko kręci się wokół ciebie. Paradoksalnie to właśnie narcyz częściej wypowie takie zdanie do swojego partnera niż partner do narcyza. Dlaczego? Wyobraź sobie, że po latach związku z narcyzem partner postanowi upomnieć się o swoje potrzeby. Będzie próbował zmienić odrobinę tą dynamikę relacji. Zacznie mieć wymagania. Skoro więc partner narcyza zaczyna skupiać się na sobie, a nie na narcyzie, to ego narcyza jest zagrożone i trzeba mu to szybko wybić z głowy. Dlatego też najlepiej oskarżyć partnera o samolubność i egoizm. Nagle partner tworzy tyle problemów i to jest takie uciążliwe, że ma potrzeby. Trzeba więc mu przypomnieć, że nie wszystko kręci się wokół niego, zawstydzić jego dążenia do realizacji swoich potrzeb. Piąte zdanie. Czy słyszysz, jak niedorzecznie brzmi to, co mówisz? To zdanie brzmi jak element jakiejś sprzeczki, może być stosunkowo niewinnym wezwaniem do otrzeźwienia. Niemniej w ustach narcyza przybiera ono bardzo groźny wymiar, gdyż można je przetłumaczyć na groźbę. Czy myślisz, że ktoś ci uwierzy? Taktyka niebezpiecznego narcyza, który już mocno ociera się o psychopatię, to osaczenie partnera, wmówienie mu, że jego emocje są niedorzeczne, że histeryzuje, przesadza i na końcu dobicie tym, że nikt przecież nie uwierzy w tą historię. W końcu wizerunek narcyza jest nieskazitelny wśród znajomych. Stąd takie delikatniejsze zdanie, czy słyszysz, jak niedorzecznie brzmi to, co mówisz? To znaczy, czy słyszysz, jak inni słyszą to, co mówisz? Jak inni zinterpretują to, co mówisz?
To bardzo ważna cecha narcyzów, gdyż oni w przeciwieństwie do psychopatów odczuwają sporo wstydu i mogą też czuć odrobinę żalu i wyrzutów sumienia, ale ten wstyd, czyli taka publiczna emocja, stracenie w oczach innych to bardzo duże ryzyko dla narcyza, dlatego też będzie on dbał o swój wizerunek. Niestety to też sprawia, że my, korzystając na przykład z social mediów, Instagrama czy YouTube, dajemy się takim narcyzom uwodzić. Oglądamy ich idealny wizerunek, gdy pod spodem kryje się zgnilizna. Szóste zdanie. Potrzebujesz pomocy. To jest pewna wariacja na temat wmawiania drugiej osobie histerii czy wariactwa, czy tego, że wymyśla niedorzeczne historie. Wysyłanie osób w swoim otoczeniu w takiej formie do lekarza, sugerowanie, że zachowanie, które najpewniej jest elementem jakiejś sprzeczki, kwalifikuje się do leczenia, to kolejny wymiar przerośniętego ego i oceniania wszystkiego swoimi nieczułymi standardami. To nie ty jesteś zbyt wrażliwy, to narcyz jest zbyt nieczuły i próbuje ci wmówić, że to jest norma, a ty jesteś nienormalny. Siódme zdanie. Nic dziwnego, że twój ex miał z tobą problemy. A w miejsce swojego ex możesz wstawić rodzinę, dowolną osobę. To taka prosta forma skrzywdzenia kogoś w kłótni, odwołując się do jakiejś specyficznej, intymnej wiedzy. Nie ma nic bardziej krzywdzącego niż odciąganie problemu na linii ty, narcyz, na relację, ty, inna osoba. Narcyz w takich krzywdzących słowach próbuje pokazać, że od początku to ty stanowisz wylęgarnię problemów, że one się biorą od ciebie i nic dziwnego, że inni z tobą nie mogą wytrzymać. To bardzo, bardzo ofensywne, ale jak najbardziej w stylu narcyza, broniącego się przed jakąkolwiek odpowiedzialnością, no i oczywiście narcyza ze zranionym ego, który nie chce przyznać, że nie ma racji. Ósme zdanie. Nigdy tak nie powiedziałem. Pamięć bywa bardzo wybiórcza. Narcyz będzie rozpamiętywał rzeczy, które partner powiedział lub zmyślał je i wmawiał partnerowi, że je powiedział, nawet jeśli ten powie, że no nie pamięta. Natomiast jak padnie stwierdzenie, które ma narcyza złapać za rękę, cytat, że powiedział coś precyzyjnie, a potem okazało się to kłamstwem, to ten się wyłga, że nic takiego nie mówił, że sobie nie przypomina. I oczywiście każdemu zdarzy się powiedzieć coś, a potem tego do końca nie pamiętać, ale tylko narcyz będzie miał takie sytuacje nader często i nader często będzie się ich wypierał. Dziewiąte zdanie. Żartowałem, nie znasz się na żartach? Kolejna wersja wmawiania, że to nie żart był kiepski, tylko osoba obrażona paskudnym dowcipem, z reguły tym z natury seksistowskich i wycelowanych w to, by ukąsić tę jedną osobę, że właśnie ona ma fatalne poczucie humoru. Przecież śmianie się z samego siebie to element charakterystyczny zdrowego dystansu do siebie. Przynajmniej tak zdaje się mówić narcyzm. Problem polega na tym, że zdrowy dystans i żartowanie z samego siebie powinno odbywać się za zgodą osoby, z której się żartuje, lub nawet sama ta osoba powinna to robić i tylko ona. Niewrażliwość narcyza zdaniem o żartowaniu zostaje znowu przerzucona na inną osobę.
No i dziesiąte zdanie. Ktoś musi zarobić na ten dom. Używanie takiej frazy, by zbić argument partnera, to mocno narcystyczna zagrywka. To technika, którą opisałem już lata temu w materiale o T V P jako whataboutism. I idzie to tak. Nawet jeśli ty masz ciężko, to pamiętaj, że ja mam ciężej, bo ktoś musi na ten dom zarobić. Czyli tłumacząc to z narcystycznego języka na ludzki, twoje pretensje tu i teraz nie mają znaczenia, bo ja mam większe prawo się skarżyć i bardziej cierpię niż ty, a wcześniej o tym nie mówiłem, no więc teraz mówię. Zbijanie argumentu partnera w taki sposób, że każdorazowo znajduje się coś większego kalibru, co ma sprawić, że argument partnera jest bez sensu, błahy, zawraca głowę jakimiś drobnostkami. Jest to typowe zagranie narcyza. Jak widzisz, te przykłady łączy wiele cech wspólnych. Unikanie odpowiedzialności za swoje słowa i czyny, wmawianie partnerowi, że to wszystko jego wymysł lub jego choroba lub histeria, albo że twoje pretensje nie są ważne, bo moje są ważniejsze. No, życzę ci jak najmniej narcyzów w twoim otoczeniu. A na tą chwilę dziękuję ci za twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć!